Witajcie w trzecim odcinku naszej irańskiej przygody. Zaczynamy od Shirazu, miasta poetów, róż i dość charakterystycznego luzu południa. Ale to tylko przedsmak, bo wracamy do Teheranu, miasta gigantów, gdzie ponad 8 milionów ludzi próbuje oddychać przez smog, który mógłby robić za dodatkową warstwę atmosfery. Przygotujcie się na podróż pełną kontrastów. Zaczynamy! Siema wszystkim, naszą podróż rozpoczęliśmy w Teheranie i w irańskiej stolicy ją zakończymy. Odsyłam Was w tym miejscu do dwóch epizodów z naszego szlajania po irańskiej ziemi, które pojawiły się ostatnio na tym kanale, a my kierujemy się teraz dalej na południe dawnej Persji. Shiraz, miasto poezji, zapachu róż i cienia starych cyprysów. To tutaj spaceruje się między wierszami Hafiza, a powietrze przesiąknięte jest historią i aromatem przypraw. Tętni spokojnym rytmem, jakby czas płynął tu inaczej, wolniej i bardziej dostojnie.
They put it here. It is the water with the salt. After making, they put it in the water with bunch of salt. And they add a little bread in it. After, you can have your dirty corn. So
Dojechaliśmy do Shiraz. Jedziemy z Hamidem i z Bartem na nasz nocleg. Tutaj jest taka mała <laughs> sytuacja awaryjna. Pokaż, podziel się. Podziel się. Chodź.
Spaleni słońcem ruszyliśmy do miejsca spoczynku, aby rano wstać i odwiedzić pierwsze miejsce.
Hamid, where we are now?
We're in the Narenjestan Ghavam garden with the beautiful buildings here, with the beautiful architecture. And also we have a museum from the Narenjestan. This is Takhte, and the Iranian like to play it together, and it's really good to have something like this. Also in Turkey, we have this playing. They put toss like this, and with the numbers, they change the place of the things like this.
این بازی پادشاه ها اونا بوده ها.
Yes.
پادشاه.
You know, it's 5, 6. And now, Mr. change the place of this. 5, 2. And Mr., you know, change the place like this. It's really great to play this.
Wspominałem Wam o tym, że Shiraz jest miejscem poetów. Jesteśmy w jednym z takich miejsc, w grobowcu, w którym spoczywa Sadi, jeden z najsłynniejszych perskich poetów i myślicieli XIII wieku. Jego twórczość pełna refleksji nad życiem, miłością i ludzką naturą jest ceniona w Iranie, jak i na całym świecie. Sadi był podróżnikiem i filozofem, który potrafił w swoich wierszach uchwycić uniwersalne prawdy w prosty, ale trafny sposób. Grobowiec to hołd dla jego dziedzictwa, miejsce zadumy i spotkań dla tych, którzy cenią sztukę i kulturę.
The last longest night in the end of fall, we think something in our mind, we close our eyes and open and read the poem here. And we think that the future will be like this poem for us.
W ogrodzie, który pachnie jaśminem, spoczywa Hafiz, mistrz perskiej poezji, geniusz, który jednym wierszem potrafił wznieść duszę ponad gwiazdy. Jego grobowiec, zwany Hafezich, to nie tylko marmurowa płyta, ale i portal, gdzie każdy dźwięk to muzyka i każdy krok to taniec. Pielgrzymują tu zarówno zakochani, jak i filozofowie, każdy z tomikiem poezji w ręku, jakby Hafiz wciąż rozdawał rady zza grobu. Legenda głosi, że sam Goethe był tak oczarowany jego poezją, że stworzył swój własny diwan zachodnio-wschodni. Przekraczając progi przybytku doszło do ciekawej sytuacji, zostaliśmy zatrzymani przez ochronę i musieliśmy się tłumaczyć z mikrofonu kierunkowego na górze mojego aparatu. Finalnie musieliśmy ten mikrofon schować do plecaka, chyba uznano, że jest to jakiś element dywersji zachodnioeuropejskiej.
The people mix stuff, you know, nowadays <laughs> about the prices. We have too many prices.
What is the correct, the final prices? Where is exactly here?
The final price is the thing that the man said, not none of them.
The first one was...
None of the first one is right in the book. The second one is this. The third one is this. They highlighted. Totally, we paid double. And it's not because of the man. He bought it. He told me, you know, that I bought it like this. And I just add the 10%. 10% is acceptable. Prices is increased day by day. This book is really good for the leaders. Culturel de l'Iran. It means cultural guide in Iran. L'art certain de l'image, le ressemblant de Dieu. Paris, les deux oceans.
Jeśli marzyłeś, marzyłaś kiedykolwiek o odwiedzeniu perskiego ogrodu, to koniecznie musisz odwiedzić Eram Garden. To jeden z najbardziej znanych perskich ogrodów wpisany na listę UNESCO. Znajdziesz tu idealnie przystrzyżone trawniki, aleje cyprysów i kolorowe rabaty kwiatowe, które tworzą harmonię z centralnym basenem. W sercu ogrodu stoi historyczny pałac z XIX wieku ozdobiony mozaikami i detalami w stylu kadżarów. To doskonałe miejsce na spacer, odpoczynek w cieniu drzew i poznanie perskiej sztuki projektowania ogrodów.
Owoce.
<laughs> Nice.
It's here.
<clears throat> What is this?
Carrot,
Uh-huh. Okay, so something is...
and I think, yeah, I think it's bolang.
Mówi, że masz bardzo ładny ogródek.
And I tell you that Happy Mother's Day.
I wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki. Dziękuję. Thank you.
You're welcome. You're welcome. I hope that one day we should discover Iran together here.
I mam nadzieję, że też do Iranu kiedyś przyjedziesz.
Z moim biurem podróży.
I will be at your service.
A to nie takie proste, wiesz, bo to tu kupę pieniędzy kosztuje tutaj.
I will be at your service on that day.
No.
Okay, bye-bye. Bye-bye.
Z Teheranem jest trochę jak z Bangkokiem. Po 3 dniach masz go dość, ale po kolejnym tygodniu chcesz wrócić. Trafiamy w sam środek świętowania dziwnej uroczystości. To Ashura, jedno z najważniejszych świąt w kalendarzu islamskim, szczególnie istotnym dla szyitów. Teheran mimo swoich dążeń do bycia nowoczesną metropolią wciąż ma w sobie ducha dawnych czasów.
My właśnie wróciliśmy z jednego z kantorów w centrum Teheranu. Mamy ze sobą cash i chcę wam pokazać. Taka oto szpula riali irańskich, czyli lokalnej irańskiej waluty. To jest około 150 dolków. Trzymam w ręce około 150 dolków. To jest dosyć dużo jak na obecne, jak na tutejsze lokalne warunki, gdyż średnia, taka minimalna średnia tutaj gdzieś w Iranie oscyluje w okolicach 200 dolarów. 150 dolarów to jest naprawdę dużo, biorąc pod uwagę tutaj ceny, potencjał zarobkowy Irańczyków, no i generalnie realia związane z sankcjami. 150 dolków, czyli około 50 milionów riali irańskich, na które czekaliśmy około 20 minut, popijając sobie czaj w banku irańskim. Polecam wam, abyście sprawdzali, jak wygląda sytuacja z kursem, ponieważ w zależności od tego, jakim jesteście kantorze, to są drobne różnice. Też możecie zagadać z cinkciarzami, którzy się kręcą wokół kantorów, po prostu, żeby sprawdzić ich propozycje. To przecież nie jest żadna, to nie jest przymus, żeby pytając się ich o kurs, kupić od nich konkretnie walutę. Summa summarum, oczywiście kantor jest lepszym rozwiązaniem, bo otrzymujecie rachunek, jest to wszystko, że tak powiem, bardziej oficjalne niż branie od gościa, którego kompletnie nie znacie. Ej, czy wy to wszystko widzicie, co się dzieje na horyzoncie? Już poza tym, że mamy <clears throat> oczywiście główną bohaterkę kadru, czyli Wieżę Wolności, Azadi Tower, to zwróćcie uwagę na ten gradient na niebie, tą zawiesinę. Przecież to jest jakaś masakra.
Jest takie zanieczyszczenie powietrza w Teheranie, że naprawdę głowa mała. Zobaczcie na to, patrzcie, jaka zawiesina, jaki gradient. Szok! Flaga amerykańska w byłej ambasadzie Stanów w Teheranie.
Zbudowana w latach 50. była niegdyś symbolem współpracy amerykańsko-irańskiej. Wszystko zmieniło się po rewolucji islamskiej pod koniec lat 70. ubiegłego stulecia, kiedy 4 listopada studenci wspierający nowy reżim ajatollaha Chomeiniego zajęli budynek i wzięli 52 dyplomatów jako zakładników. Kryzys trwał, uwaga, 444 dni i wywołał ogromne globalne napięcia. Po tym całym wydarzeniu ambasada przestała działać, a jej teren stał się muzeum szpiegostwa USA, pełnym propagandowych murali i sprzętu wywiadowczego. Do dziś budynek symbolizuje antyamerykańskie nastroje w Iranie i pozostaje miejscem, które przypomina o dramatycznych przemianach tamtych czasów. Warto jednak podkreślić, że sami Irańczycy, przynajmniej ci mieszkańcy Teheranu, których my spotkaliśmy, podchodzą do tego zjawiska z dosyć dużym dystansem. Kiedy byłem w Iranie po raz pierwszy, udało mi się zarejestrować te legendarne murale przedstawiające na przykład Statuę Wolności z podobizną trupiej czachy. Nie ma już tych murali, zostały one kompletnie zmienione.
My job is chef. Okay, Iranian food very, very, very excellent. Okay, excellent food. Okay.
And the name Krakow, it's like...
Krakow, yes, Krakow, my shop. This have a sausage. My friend, this come here, this living Lahistan in Poland, Iran Lahistan. They come here, this name is sausage, this Krakow. Krakow, his name is Poland. One city in Poland. This name, Krakow, 5 years ago. 25 years ago, this name is sausage in Iran, Krakow. Yes, I think Krakow. <laughs>
Właściciel przybytku z krakowską kichą stwierdził nagle, że nie jesteśmy w stanie wieczorem wrócić sami do domu, ponieważ jest zbyt niebezpiecznie i coś nam może się stać. A finalnie trafiliśmy i tak do zupełnie innego punktu Teheranu, także skończyło się na tym, że musieliśmy butować dwa razy dłużej, ale była to świetna okazja po pierwsze na przejechanie się skuterem po pustym Teheranie, a po drugie na zwiedzanie takich dosyć szemranych dzielnic tej wielkiej metropolii irańskiej.
50 years old, from Bukhara design. The green color is made by grass. The color is mixed by grass, natural colors.
This is made by sheep wool and silk.
Silk and wool together also. One is the larger, about 2 meters by 1.5 meters. This is a pure wool from Tehran carpet. Rose flowers from Bakhtiar. Bakhtiar is a one village close to the Shiraz.
And this is 150 years old.
It's very old.
Because we have some old carpet, some new, and 90% diplomat from Italy, they like it old carpet. Many Italian, they like it like this 150 years old. Look, if I had the shop in Europe, same as your country, this I can to sell more than 3,000, 4,000 euros. But in my shop, only 400. But in Europe, 4,000, because it's unique, very old. And I like to show you some kilims, because they are carpet. This is kilims also. Is beautiful. And this is nice for the corridor. If you have a corridor, this like this, you can put in the corridor. Somebody like on the floor, you can put in the sofa. And this is zoo design, zoo.
It's from Malaya.
Full of the animals, zoo design.
What's the price for this one?
This one about 320, but made by hand 2 years and very old, 50.
Okay. Dollar.
And this is the Bokhara. Excuse me, Mr. Daniel, if I open many pieces, you cannot to compare. But this is silk and wood.
The last one, and then we'll...
Last one, yeah. <laughs> Silk and wood.
Co żeśmy zrobili? Z 50 dywanów wybraliśmy 45, które chcemy kupić. <laughs> Kretynizm. Nice.
Yeah, I have many friends, many friends. People, they know me from Europe, <laughs> also from Poland.
Can you show me the Polish ambassador?
I don't know, because 2000, I have a 10 book.
<laughs>
<laughs>
From Croatia, Slovakia,
Oh, Slovakia,
Yeah,
Croatia.
Croatia.
Croatia, Italy, France, Germany, British, Denmark, Czech Republic.
And all of these guys are your customers.
Yeah, all of them are customers.
Because they live here, they know me because I
Can
Teheran.
sell handmade, good quality, good price.
I say?
Which one?
Łódź? That's a Polish guy.
What is it?
Yeah.
<laughs> Yeah.
University of Łódź.
Ryszard ten lotników.
Yeah.
Hello, welcome to my carpet shop. This is Mahdi from Capital Carpet Shop in northern part of Tehran and in Tajrish Market. I have lots of beautiful carpets, all of them made by hands from north, south, east, west of Iran, and it's very good quality. You know, carpet from Iran is very famous because it takes long time to make one carpet by hand. These are the nice one that I collected from very unique and very, very far villages of Iran, and I put it here. Is all by hand, very nice quality, some made by silk and wool here because it's the capital for the business, so the prices are very cheap in comparison between the other places, touristic places in Iran. You can come here and take the carpet with yourself. Even you can pay money later by time from your country. You can transfer to my bank account without any problems. We trust you, family.
Working here, my family, my father, my grandfather. Just come and have a look, and we can spend some time together and have a cup of tea. Thank you.
Wizyta w rodzinnym przybytku Mahdiego miała miejsce ostatniego dnia naszej irańskiej przygody, ale jeszcze przed udaniem się na lotnisko musieliśmy odwiedzić jeden ważny punkt na mapie Teheranu, mojego dawnego znajomego sprzed wielu lat. Za kółkiem taryfy pojawił się Kurd mieszkający we wschodniej części Iranu, który całą drogę umilał nam kurdyjską muzą weselną, ofiarując na sam koniec coś w rodzaju modlitewnika muzułmańskiego.
Thank you very much, bro. Cheers, man. Thank you.
Hi everyone, hope you're doing well. Here it is, Arsam Babaei. On the behalf of Iranian music, I mean traditional music of Iran, I'm gonna play something for you. But before that, I'm gonna introduce myself to you. 7 years ago, I think, I met two awesome guys, very, very, I don't know, in a weird way in the street. And these two guys could actually become two of my best friends in my life. One of them is the guy who is taking the video, Danny John. In Persian, we say John means how dear you are for me. And Matt, who is now in South America.
W momencie, kiedy wypowiadam te słowa, mija dokładnie 10 lat od naszej pierwszej wizyty w Iranie, gdzie wszystko było dla nas nowe, otaczała nas totalna rozpierducha i nagle znikąd na białym koniu pojawił się on, dwudziestoparoletni wówczas Arsam Babaei, który zaprosił nas do swojego domowego mikrostudia, wyjął smyczek i zaczął grać.
After all these years, I have this pleasure and honor to be the host of one of my best friends, Danny, and his friend Bartosz here, and I'm really happy about it. So I'm gonna play something for you with one of the Iranian most famous instruments, which is called kamancheh. It is a kind of instrument that is very, very lovely, and you can feel and hear its sound by all your soul and heart. So it is played by a bow, and I hope you like it. Thank you very much. See you.